Na galę wręczenia Nagród Kisiela zaprasza PKO Bank Polski.
Wydaje mi się, że to jest bardzo trudno porównać nagrodę Kisiela do innej nagrody, ponieważ ta jest nagroda, o którą wybitne osoby aplikują przez naście lat i właściwie nigdy nie zbliżają się nawet do tego celu, kiedy w innych jak gdyby konkursach właściwie wychodzi na to, że wszystkie właściwe osoby w jakimś czasie otrzymują tutaj nagrody. A tutaj mamy iluś tam takich wiecznych, stuprocentowych prawie faworytów, którzy no nie mogą się do tego przebić. I stąd być może jedna z osób bardzo, bardzo znanych kiedyś powiedziała mi tak: słuchaj, znamy się 20 lat, a Kisiela ciągle nie możesz mi załatwić. Zawsze jest jeden czynnik, który ja nazywam zbiorowa mądrość kapituły, czyli przejście sytuacji kompletnie niemożliwej, kiedy mamy 20 kilka osobowości na sali, kiedy mamy kilkanaście kandydatur, kiedy mamy bardzo sprzeczne opinie, kiedy w kuluarach widać, że nic się nie da tutaj wymyśleć i nagle dochodzi do tury głosowania i się okazuje, że są faworyci. A potem już jak są faworyci, to łatwo jest z faworytów wybrać zwycięzców.
Na galę wręczenia Nagród Kisiela zaprasza PKO Bank Polski.